Jak zacząć? Długo mnie nie było, ale już jestem. Wróciłam. Jestem po sesji, zaczął się kolejny semestr na uczelni i mam więcej czasu w związku z tym, że sesja się już skończyła. Wracam i wracam z reading vlogiem, ponieważ mam czas, <laughs> więc będę czytać, będę oglądać. Chyba bez dłuższego przedłużenia, po prostu już nie ma co mówić. Opowiem Wam, co teraz czytam. W sumie jednej książki jeszcze nie czytam, ale zacznę ją dzisiaj czytać. Więc tak, czytam Felix Ever After, które kupiłam sobie pół roku temu już. To już było pół roku temu i ja dopiero teraz się za to wzięłam. Nawet nie chcę myśleć o tym, ile mam czasu inne książki, których nie przeczytałam, ale to miałam wrażenie, że kupowałam niedawno, a to było już pół roku temu i dopiero teraz się za to wzięłam. Jestem na stronie 95, także no prawie na setnej. I powiem Wam, że mi się podoba. W sensie jest bardzo tak leciutko, fajnie napisane i przyjemnie się to czyta. Na razie jeszcze się nie przywiązałam do żadnej postaci, na razie nie wiem do końca, co tu się będzie działo. Poza tym, że wydarzyła się taka duża rzecz fabularna, która może popchnąć wszystko do przodu. W związku z tym, że nasz główny bohater jest osobą transpłciową, wydarzyła się bardzo nieprzyjemna rzecz, chyba taka najgorsza, która może wydarzyć się osobie transpłciowej. No, także to popchnęło naszą fabułę do przodu. Ja jestem ciekawa, co tu się będzie działo dalej i jest, tak jak mówię, bardzo przyjemnie napisane i mnie wciągnęło, także ja jestem zainteresowana tym, co tu się będzie działo dalej w tej książce. Mam zamiar zacząć dzisiaj Siłę kobiet. To jest książka pani Barbary Wysoczańskiej. Zapomniałam nazwisko. To jest książka pani Barbary Wysoczańskiej, która jest odpowiedzialna za napisanie książki pod tytułem Narzeczona nazisty. I ja o tej książce słyszałam i widziałam ją dużo, dużo, dużo razy gdzieś w empikach, w księgarniach i z tego co kojarzę, to kilka osób też się wypowiadało chyba o Narzeczonej nazisty i ona też została dosyć w porządku przyjęta, więc mam tutaj kolejną książkę i ona ma tytuł Siła kobiet, tak jak widzicie zresztą na okładce. Narzeczoną nazisty też mam, także będę sobie czytała tę książkę i dam Wam znać, co o niej uważam. To może się zapowiadać na bardzo przyjemną, fajną literaturę feministyczną, więc jestem zainteresowana, mam nadzieję, że mi się spodoba. I jeśli chodzi o to, co teraz oglądam, to dosyć sporo rzeczy, chociaż stoję z większością, to znaczy jest kilka takich seriali, które oglądam na bieżąco, kiedy one wychodzą teraz. Oglądam Enchante od GMM. Jestem 3 odcinki obejrzałam, z tego co wiem, to są 4 na razie, więc obejrzę sobie czwarty i będę na bieżąco.
Ale nie wiem, czy będę oglądała na bieżąco, bo szczerze mówiąc nie wciągnął mnie ten trzeci odcinek. Obejrzałam te trzy odcinki i nie jestem zaintrygowana w ogóle tą fabułą. Mam wrażenie, że jest takie bardzo pospolite, że tak powiem, jeśli chodzi o GMM. Wiem, że oni potrafią więcej i lepiej. Oprócz tego też od GMM <laughs> oglądam The Gifted i obejrzałam 4 odcinki The Gifted i zaczęłam to oglądać dlatego, że Nanon, grający główną rolę w Bad Buddy, gra również główną rolę w The Gifted i słyszałam, że jest dobre, więc zaczęłam oglądać i pierwszy odcinek faktycznie jest bardzo dobry, bardzo mi się podobał. Wciągnął mnie, aczkolwiek dalej już trochę spadł poziom. Mam nadzieję, że się podniesie, jeszcze będzie w porządku, więc to jest to, co oglądam. Wrócę do Was z update'em kolejnym. Za chwilę mam zajęcia, więc spadam. Nara. Kosztuję. Dobre. Smaczne. Przychodzę z update'em czytelniczym. Kiedy nagrywałam wstęp do tego filmu, wszystkie te złe rzeczy, które wydarzyły się w międzyczasie, jeszcze nie miały miejsca. I w związku z tym nie miałam siły psychicznej na to, żeby oglądać albo czytać zbyt wiele. I potrzebowałam takich 2 dni takiego spokoju, żeby skupić się na czymś innym jednak i bardziej gdzieś tam zwracałam uwagę na to, co dzieje się teraz na świecie, w związku z czym mało przeczytałam. Natomiast dzisiaj już sytuacja wygląda inaczej. Teraz znalazłam gdzieś odskocznię od tych wszystkich złych rzeczy w właśnie czytaniu, oglądaniu i tak dalej, więc przychodzę z update'em czytelniczym. Ten film ma być odskocznią dla Was od tego, co dzieje się teraz na świecie, w związku z czym opowiadam o tym, co robiłam, to znaczy co czytałam i co oglądałam. Mało, bardzo mało. Felixa w ogóle nie ruszyłam. O ile bardzo chciałam, tak nie miałam głowy do Felixa, więc go w ogóle gdzieś tam nawet nie szturchnęłam. Zaczęłam sobie czytać Siłę kobiet i słuchajcie, jest to książka mająca miejsce w roku 1924, O ile się... Tak, w 1924 i opowiada ona historię kobiety, która zostaje owdowiała w wieku 24 lat. I ona nie jest taką typową wdową, ponieważ ona bardziej czuje się uwolniona od tej sytuacji, w której znajdowała się ze swoim mężem, niż ona nie znajduje się w ogóle w żałobie, ta kobieta. I w związku z tym, co dzieje się w tej książce, ona dostaje list od kobiety, która miała gdzieś tam powiązania z jej zmarłym mężem i ta kobieta żąda od niej pomocy w pewnej sprawie. I od tego wychodzi nasza fabuła i ja na razie nie dotarłam gdzieś dalej, ponieważ jestem dopiero na stronie 79. To jest bardzo przyjemnie napisane i to bardzo się płynie przez tę książkę. Nie spodziewałam się, przede wszystkim gdzieś tam biorąc pod uwagę na to, w jakim okresie czasowym ma to miejsce, myślałam, że będzie napisane trochę inaczej, ale to bardzo dobrze, że jest napisane w ten sposób, ponieważ to jest bardzo łatwo przystępne i to szybko się czyta, naprawdę bardzo szybko się czyta tę książkę. Bardzo dobrze się na niej bawię. Nie sądziłam, że będę się na niej tak dobrze bawić i o dziwo muszę chyba przyznać, że czyta się to o wiele łatwiej niż Felixa. A nie sądziłam, że tak mogą potoczyć się wydarzenia tego filmu, ale faktycznie Siłę kobiet o wiele szybciej i też przyjemniej przez to, w jaki sposób jest napisana, się czyta. Bardzo przyjemna lektura i ja jestem wciągnięta i będę ją sobie dzisiaj czytać, bo mam wrażenie, że to jest to, czego ja dzisiaj potrzebuję, zatem biorę się za nią i będę ją sobie czytać. Natomiast jeśli mówimy o serialach, które oglądałam, to też zbyt wiele nie obejrzałam. Mam jeszcze jeden odcinek Enchante do obejrzenia, bo obejrzałam te, które były wcześniej, czyli chyba 4 odcinki Enchante obejrzałam. I tak jak sądziłam, cały czas nie jestem wciągnięta w to. Trochę szkoda, bo czwarty odcinek to jednak już prawie połowa, w związku z tym, że ma być 10 odcinków. No to obejrzałam prawie połowę i meh. Natomiast zaczęłam też oglądać Paint with Love, dlatego że Sing to odszedł z GMM i zrobił swoją własną dramę teraz ostatnio. Nie wiem, czy on jest jakimś producentem, czy jakie on ma tam powiązania, ale było mówione ostro, że odszedł z GMM i robi teraz coś innego. Więc oglądam Paint with Love. Obejrzałam pierwszy odcinek i jest bardzo głupiutkie. Okropnie głupie. Ale mam nadzieję, że rozwinie się trochę, bo chyba jest potencjał jakiś na to, żeby to się rozwinęło, a nawet jeśli nie, to będzie bardzo przyjemnym odmóżdżaczem, który tak czy inaczej obejrzę. Podejrzewam, że obejrzę. I na zajęcia muszę obejrzeć Okno na podwórze. 2 razy muszę obejrzeć, dzisiaj i jutro. Także to też jest to, co będę robiła. Także widzimy się w kolejnym update'cie.
Siadłam dzisiaj do czytania i jak się wciągnęłam, tak siedziałam i czytałam i mam w planach dalej czytać, kiedy skończę robić ten update. Natomiast stwierdziłam, że jestem w takim etapie książki, że wypadałoby mi po prostu powiedzieć, co o niej uważam na tym etapie. To znaczy, jeśli chodzi o siłę kobiet, bo Feliksa dalej nie ruszyłam, mam zamiar sobie go poczytać później, jeśli będę miała kiedy oczywiście, jeśli mi nic nie wypadnie po drodze. Natomiast jeśli chodzi o siłę kobiet, to jestem na stronie 307 już, więc za połową. I słuchajcie, tak dobrze się to czyta. To jest jedna z takich książek, które po prostu bierze się do ręki i zaczyna się je czytać i ona absolutnie wciąga. Tutaj to jest zwykła obyczajówka i tutaj wbrew pozorom nie ma jakiejś wartkiej akcji, która miałaby wciągnąć nas i sprawić, że wyrwiemy się ze wszystkiego, co dzieje się dookoła. To jest bardzo prościutka fabuła w tej książce, taka typowo obyczajowa wbrew pozorom. I ona mimo wszystko wciąga bardzo wręcz. Bardzo szybko postępują wydarzenia, po sobie są duże przeskoki czasowe, chociaż, znaczy nie duże przeskoki czasowe między poszczególnymi wydarzeniami, natomiast w ogólnym rozrachunku tej książki czas postępuje dosyć szybko. I to bardzo dobrze, bo nie skupiamy się na jednym okresie czasowym, tylko przeskakujemy gdzieś co miesiąc na przykład, w związku z czym bardzo ciekawie to się rozwija. Bardzo lubię bohaterów i bardzo cieszy mnie to, że bohaterki tej książki, ponieważ skupia się ona głównie na bohaterkach, na kobietach, tak jak może wskazywać nam tytuł, to są historie kobiet, które spotkały gdzieś tam nieprzyjemne sytuacje życiowe, które gdzieś tam stoją na pograniczu, gdzieś stłamszone tym, jak wygląda sytuacja na świecie, tym, co mówią im bliscy i tym, w jakiej są obecnie sytuacji. W związku z czym te wszystkie kobiety mają różne problemy, ale mogą się ze sobą nawzajem utożsamiać, bo właśnie wszystkie znalazły się w nieciekawej sytuacji i mają gdzieś tam problem z tym, jak z niej wyjść. O ile Rosalia i Zuzanna nie są specjalnie moimi ulubionymi, a lubię obie, tak Ada. <laughs> Ja tak kocham Adę, nawet sobie nie wyobrażacie. Ta dziewczyna jest tak śmieszna i <laughs> ona przez tą swoją ambicję sprawia, że uśmiech się ładuje na usta, ale też jest taka bardzo niereformowalna w tej swojej ambicji i głównie przez nią śmieję się czasami, czytając sceny z Adą, ale uwielbiam ją całym sercem. Kocham tę dziewczynę, to jest moja absolutnie ulubiona postać i zastanawiałam się, co oni zrobią z tą Adą, ponieważ jej bardzo długo w tej książce nie ma, to znaczy ona jest, ale w tle, <laughs> ale kiedy się pojawia, Kochani, Ada jest cudowna, kocham Adę, po prostu jest tak wspaniała. <laughs> Oprócz tego postacie męskie, chociaż jest ich mniej i są mniej istotne niż postaci kobiece, też są i również ich lubię, ponieważ wbrew pozorom, jeśli są przedstawiane negatywnie postaci męskie ze względu na kontekst gdzieś tam historyczny, to te postaci, które są ważniejsze fabularnie, wcale nie są takie okropne. Oczywiście jedna postać jest okropna, ale tej postaci jakby nie ma w fabule za specjalnie. Ona wpływa na fabułę, ale jej nie ma osobiście w tej fabule. I tu się nie ciężko się domyślić, o kogo chodzi w sumie. Są postaci, które gdzieś tam taką negatywną energię wprowadzają do tej historii, natomiast one nie są na tyle istotne, żeby móc się nimi przejmować jakoś specjalnie, ale jednak gdzieś tam zakreślają sytuację ogólną w tym świecie przedstawionym i o wiele łatwiej gdzieś tam zrozumieć motywację bohaterów i to, co oni robią, właśnie przez te postaci poboczne, które mają gdzieś tam takie nienowoczesne myślenie. <laughs> I ta książka jest taką idealną odskocznią od tego, co się teraz dzieje. To znaczy zaczynam ją czytać i zapominam o wszystkim innym. Świetnie się na niej bawię, cudowna rozrywka i liczę na to, że zostanie już tak do końca, ponieważ nie zawiodła mnie w żadnym chyba etapie póki co. To znaczy przeczytałam 300 stron i wszystkie te 300 stron były tak samo przyjemne do przeczytania. Obejrzałam jedynie jeden odcinek Not Me, który wyszedł dzisiaj de facto. Także obejrzałam sobie 11. odcinek, który miał dzisiaj premierę. O ile ten 11. odcinek nie wydarzyło się w nim to, co myślałam, że się wydarzy, o tyle wiem, co będzie działo się za tydzień. I nie mogę się doczekać tego odcinka za tydzień, bo mam wrażenie, że bardzo pójdzie akcja do przodu i wydarzy się dużo rzeczy, na które ja czekam. Chociaż w tym tygodniu też się wydarzyło dużo rzeczy, na które czekałam, bo super, mam wrażenie, poprowadzona została jedna intryga. Kiedy skończę, prawdopodobnie przyjdę do Was i powiem, co myślę o filmie i powiem, co myślę o książce. Właśnie zalało mi pokój.
Miałam bardzo wesołe zakończenie tego vloga i oczywiście wszystko musiało się spierdzielić na sam koniec dnia, ponieważ zalało mi pokój, mój grzejnik konkretnie zalał mi pokój. Jest bardzo późno, także wybaczcie mi, ale przyszłam zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego filmu, bo ten dzień był naprawdę okropny dla mnie. Kupiłam tę książkę. To jest książka pod tytułem Berek. Docelowo ma to być satyra. Stąd kupiłam, bo wydaje mi się, że może być bardzo udaną satyrą, biorąc pod uwagę tę okładkę, która moim zdaniem jest przecudowna. Jest idealnie spełnia rolę tego, czym ma być. A to, co tutaj kryje się na odwrocie, to jest przecudowne. To jest absolutnie piękne. Jest to historia Pawła, który jest typowym wielkomiejskim gejem, i Anny, która jest przedstawicielką moherowych beretów, jak przedstawia nam opis z tyłu. I oni są sąsiadami, którzy darzą siebie nawzajem ogromną nienawiścią. I to jest o ich relacji książka. Mam wrażenie, że mogę się bardzo dobrze bawić czytając to, więc kupiłam. Nie mogłam się oprzeć. Kosztowała 12 zł w antykwariacie, więc kupiłam. To jest taka drobna wstawka. Mam nadzieję, że poprawiło Wam tu humor. Mi naprawdę poprawiło. Ta książka jest jednym z najlepszych rzeczy, które ostatnio kupiłam. Jeśli chodzi o Siłę kobiet, ponieważ Feliksa nie czytałam, chciałam go czytać dzisiaj, ale zalało mi pokój, więc nie czytałam. <laughs> Ale natomiast udało mi się skończyć Siłę kobiet, która bardzo mi się podobała. Końcówka jest tak, jak można się spodziewać. Nie jest kolorowa, nie jest usłana kwiatuszkami, nie jest prosta dla tych bohaterek, które tutaj mamy. Jest bardzo gorzka miejscami, ale mimo wszystko gdzieś ma taką nutkę nadziei w sobie ta końcówka i ona mi się bardzo podobała, ponieważ ta książka sama w sobie, kiedy się ją czyta, ma się takie odczucie, że ona jest bardzo leciutka i wbrew pozorom te kobiety, o ile mają mieć ciężko, to podczas trwania tej fabuły wcale nie odczuwa się tego, jak bardzo przebimbane mają te nasze bohaterki. Natomiast końcówka pokazuje nam, że to nie jest wcale takie proste i ja tutaj nie będę mówiła, czy końcówka jest pozytywna, czy negatywna, czy jak to tam interpretować. Mi się końcówka bardzo podobała, bo bałam się, że będzie adekwatna do całej książki, którą się bardzo dobrze czytało i bardzo przyjemnie i bardzo szybko. I gdzieś tam miałam taką nadzieję, że jednak to zakończenie tej historii nie pójdzie w tą taką lekkość, którą miała całość książki, i to, że ta książka była lekka, to nie jest absolutnie minus, to jest bardzo na plus, że to się szybko czyta, że to bardzo łatwo się przyswaja i że ta historia jest ciekawa do przeczytania i nie jest w ogóle ciężka. To znaczy jest ciężka, ale nie siada na głowę tak bardzo, żeby trzeba było odchodzić od tej książki albo coś takiego.
Więc ja ją bardzo szybko przeczytałam. Polubiłam bohaterki, polubiłam też bohaterów, postaci męskie. Całość fabuły, o ile ta pierwsza połowa wydaje się taka bardzo leciutka i to, co się tam dzieje, to no znaczy, no nie jest leciutkie, wiadomo, ale gdzieś tam brak takiego miąższu w tej pierwszej połowie, to w drugiej połowie dzieje się już tyle rzeczy, że cały czas coś uderza w te nasze bohaterki, a końcówka jest tak usiana jakimiś takimi potknięciami w tych życiach tych naszych bohaterek, że ja się zastanawiałam, kiedy to się skończy, bo naprawdę same złe rzeczy się działy w pewnym momencie. Mi się bardzo podobało, bardzo odciągnęłam się od tego, co się teraz dzieje dookoła, mogłam się trochę mniej przejmować. No oczywiście na minus, bo kiedy ją odłożyłam, zalało mi pokój. <laughs> Ale kiedy ją czytałam, było bardzo w porządku i gdzieś tam odstresowywała mnie bardzo ta książka, pomimo tego, że ona porusza bardzo gdzieś tam drastyczne tematy, takie jak napaści na tle seksualnym, tak jak tutaj przewija się, kto mógł stać za głównym przestępstwem, z którym mamy tutaj styczność w tej książce. I to wychodzi, kto to zrobił. Także, no i to wszystko w sumie. Ja bardzo polecam, bo bardzo mi się podobała i ja się na niej super bawiłam. Także to tyle, jeśli chodzi o tę książkę. Tak jak mówiłam, Felixa nie czytałam. Obejrzałam ten piąty odcinek Enchante i cały czas wstrzymuję to, co mówiłam, podtrzymuję, że Enchante jest takim serialem do obejrzenia, przynajmniej dla mnie, w moim odczuciu. Widziałam o wiele lepsze z tej samej stacji i z innych też widziałam o wiele lepsze, ale to nie znaczy, że to jest złe, to jest taki bardzo lekki serialik do obejrzenia, kiedy nie mamy nic lepszego do roboty i mimo wszystko też będziemy się na nim dobrze bawić, bo jest bardzo przyjemny i słodziutki. Natomiast w moim odczuciu nie ma w nim nic specjalnego. W związku z tym obejrzałam ten piąty odcinek i on mi się podobał, ale cały czas mam wrażenie, że to jest taki serial do obejrzenia i to tyle. Obejrzałam film, o którym Wam wczoraj mówiłam jeszcze i tym filmem jest Okno na podwórze Alfreda Hitchcocka. Oglądałam go na zajęcia, ale stwierdziłam, że Wam opowiem o tym filmie, bo bardzo mi się podobał. Nie oglądałam filmów hitchcockowskich <laughs> do tej pory. To znaczy, no, widziałam tam fragmenty psychozy, wiadomo, ale gdzieś tam do Hitchcocka mnie nigdy nie ciągnęło specjalnie, więc nie oglądałam jego kina. I bardzo szkoda, ponieważ obejrzałam to Okno na podwórze i mam wrażenie, że powinnam wziąć się za inne jego filmy i to nie jest takie uczucie, że powinnam, tylko że ja muszę, więc mam w planach wziąć się za jego kino i będę oglądała więcej jego filmów, ponieważ Okno na podwórze bardzo mi się spodobało.
Pomimo tego, że myślałam, że trochę przemęczę, natomiast nie przemęczyłam i bardzo mi się podobało. <laughs> I to wszystko. Linki do mojego Instagrama, do mojego TikToka i do mojego TV Time znajdziecie w opisie, tak jak zawsze. No i to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnym. Cześć!